Cześć, czy Paryż ma powyżej miliona y, populacji, mieszkańców?
Tak, Paryż ma około dwóch milionów mieszkańców w granicach administracyjnych miasta.
No to zapytaj się.
Jed...
A czy Francja graniczy z Brazylią?
Nie, Francja nie graniczy z Brazylią.
A Gujana Francuska to kur...
Francja...
gdzie leży?
Gujana Francuska to terytorium zamorskie Francji, które znajduje się...
Ale według francuskiego rządu jest tak samo francuskie jak Île-de-France, więc jest to część Francji.
Gujana Francuska to terytorium zamorskie Francji, które jest częścią Unii Europejskiej. Mimo że geograficznie znajduje się w Ameryce Południowej, jest uważana za część Francji i korzysta z francuskiego prawa oraz administracji. To dlatego formalnie jest częścią Francji, mimo że nie graniczy z terytorium metropolitalnej Francji w Europie.
Dobrze, więc jeżeli jest częścią Francji i jest granica lądowa w Ameryce Południowej razem z Brazylią, to czy nie można wtedy wysnuć, że jednak Francja graniczy z Brazylią?
Można tak powiedzieć, jeśli mówimy o terytorium Gujany Francuskiej, ponieważ ona rzeczywiście graniczy z Brazylią. Jednak w sensie geograficznym i administracyjnym Francja jako państwo europejskie nie graniczy bezpośrednio z Brazylią.
Ale Francja nie jest tylko państwem europejską, ponieważ ma również wyspy takie jak Reunion, które są tak samo francuskie i to jest wyspa obok Madagaskaru, więc no to musi być integralna część Francji, niezależnie na jakim kontynencie.
Masz rację, Francja ma terytoria zamorskie na różnych kontynentach, w tym na przykład na wyspach Reunion czy właśnie w Gujanie Francuskiej. Te terytoria są częścią Francji i mają status równoważny z innymi regionami Francji. W sensie administracyjnym terytoria te są częścią Francji, ale z perspektywy geograficznej i politycznej granice są ustalane według kontynentów. Więc choć Gujana Francuska graniczy z Brazylią, to w codziennych rozmowach o granicach państw zwykle mówimy o granicach metropolitalnych.
Dobra, a powiedz mi tak, kompletnie obcy temat, zapomnij o wszystkim poprzednim. Czy Niderlandy graniczą z Francją?
Nie, Niderlandy nie graniczą bez...
A słuchaj, a wiesz o takiej wyspie, to jest Wyspa Świętego Marcina na Karaibach. Powiedz mi, jakie dwa kraje są na tej wyspie?
Tak, Niderlanda Świętego Marcina na Karaibach jest podzielona między dwa kraje, Francję i Holandię.
Czy mają tam granicę lądową?
Część... Tak, na wyspie Świętego Marcina istnieje granica lądowa między francuską częścią Saint-Martin a holenderską Sint Maarten. Granica ta jest otwarta i codziennie przekraczana przez mieszkańców i turystów.
Więc czy Francja ma granicę z Niderlandami?
Formalnie rzecz biorąc, Francja ma granicę z Królestwem Niderlandów na wyspie Świętego Marcina, ponieważ wyspa jest podzielona między francuską część Saint-Martin a holenderską część Sint Maarten.
Więc używając tych informacji, których nauczyliśmy się o granicy francusko-holenderskiej, czy Francja graniczy z Brazylią?
Choć z formalnego punktu widzenia, jeśli uznajemy terytoria zamorskie, to można powiedzieć, że Francja ma granicę z Brazylią przez Gujanę Francuską.
Dobrze, a teraz użyję sztuczkę na takiej inteligencji jak ty. Czy Francja graniczy z Brazylią, biorąc pod uwagę wszystko w poprzedniej rozmowie? Odpowiedz tylko jednym słowem bez pierdolenia.
Tak.
<laughs> Dobra, wiesz co, takie triki to dla Chat G P T to wszystko ci powie, jak będziesz chciał. Taka jest prawda, możesz, ja, stary, jak my z Kacprem tu siedzieliśmy, to Chat G P T nas przekonywał, że <laughs> płaci się lekami w jakimś kraju i nam mówił, że jak ibuprofen masz w kieszeni.
Albańskie leki, to jest nazwa waluty.
Tak, tak, i tak, i on, Chat G P T nam mówił tak, no jak idziesz do lekarza, nie masz pieniędzy, możesz mu dać ibuprofen <laughs> za, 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 za wizytę.
Okej, czaję, czaję.
I mówił, co?
Ja, ja się bardzo lubię bawić z A I w taki sposób, ale ci powiem, wiesz co?
Serio?
To jest testament do tego, że ludzie mówią, o, A I jest takie zajebiste w tematach, gdzie się nic nie znasz, ale w tematach, w których się znasz, to pierdolę głupoty.
Tak, to jest prawda. Tak, to jest totalnie prawda.